No robiłem oczywiście głupie, gówniarskie rzeczy, chuligańskie, albo wiesz, no gdzieś tam się przynależało do jakiejś grupy, no to coś się rozrabialiśmy, no gdzieś tam.
Rozrabialiście. Ale pracowałeś też normalnie, uczciwie?
Za, uczciwie pracowałem również, ale też zarabialiśmy gdzieś tam na ulicy. Sam prowadziłem swój Facebook, robiłem sobie sam zdjęcia, sam je redagowałem i pisałem. Ja robiłem mnóstwo błędów ortograficznych, to co mnie wyróżniało.
Mhm.
Potrafiłem, wiesz, pokazać rozpieprzony pokój hotelowy z rozbitą butelką szampana i z pasztetem, w który wyjadałem bułką.
I co? Kasa się sypała, wszystko się sypało. Skąd, skąd wynikały takie właśnie problemy, że tam potrafiłeś rozwalać butelki w, w hotelach? O co chodziło?
Wiesz co, no generalnie to po pierwsze, no jakby nie przesypiając ileś nocy albo wiesz, pijąc ileś dni z rzędu, no to automatycznie nie masz wpływu na to, co się dzieje w, tak naprawdę w twojej głowie i zaczynasz tak naprawdę w swojej głowie sam sobie robić krzywdę.
Mhm.